Cześć, witajcie. Nie będę specjalnie ukrywał, że zakup ostatnich iPhone'ów, przynajmniej w wersji podstawowej, nie będzie zbyt opłacalny. No więc jakiego iPhone'a najlepiej sobie kupić? Pomyślałem, że zrobię taki materiał na bazie własnych doświadczeń, jak również na bazie po prostu obserwacji rynkowych. No i wybiorę kilka takich modeli, które warto polecić, ale też jakie modele warto odradzić, o tym też oczywiście powiem. Jakby co, to w opisie pod filmem macie linki do niektórych z tych modeli, jak również do konkurencji na Androidzie. Jeśli nie chcecie kupować sobie iPhone'a, to możecie wybrać sobie alternatywę. A teraz co? Po prostu lecimy z materiałem. Jeśli chcecie kupić sobie pierwszego iPhone'a, to musicie wiedzieć, jakiego telefonu nie kupować już w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Są to moim zdaniem wszystkie telefony wydane przed iPhone'em jedenaście. iPhone siedem nie dostał już aktualizacji do iOS szesnaście, a osiem i iPhone dziesięć pewnie nie dostaną już do iOS siedemnaście, co jest moim zdaniem kluczowe, kiedy decydujecie się na sprzęty tej marki. A dlaczego nie kupować serii dziesięć S? No ponieważ nawet jeśli pewnie jeszcze w tym roku dostanie update, to są to telefony już z kiepskim aparatem, bez trybu nocnego, ze słabymi bateriami, nawet w tej najbardziej flagowej wersji. A każda aktualizacja iOS pewnie tę optymalizację baterii tylko jeszcze pogorszyła. Wydajnościowo pewnie jeszcze dadzą radę, ale myślę, że pieniądze, które wydalibyście na te modele, warto po prostu dołożyć do zakupu nowszego sprzętu. No dobra, a teraz przejdźmy do polecanych modeli. Moim zdaniem szczególną uwagę warto zwrócić na jeden z tych trzech modeli, zależnie od tego, czego oczekujecie. iPhone jedenaście Pro to model z dwa tysiące dziewiętnastego roku i to jest właśnie ten model, który nadał kierunek wszystkim współczesnym telefonom od Apple. Używkę kupicie na portalach aukcyjnych mniej więcej od dwóch do dwóch i pół tysiąca złotych, zależnie od wersji. Z kolei podstawową jedenastkę dostaniecie nawet jeszcze nową. Moim zdaniem warto jednak wziąć tą jedenastkę Pro używkę. Po pierwsze dostajecie tutaj ekran O L E D, co prawda sześćdziesięciohercowy, ale jednak O L E D. Po drugie dodatkowy obiektyw tele. Po trzecie znacznie lepsze materiały, z których telefon został wykonany. Do tego modele jedenaście zaliczyły spory skok wydajnościowy dzięki chipom A trzynaście Bionic, które wciąż są bardzo wydajne. Aparat otrzymał tryb nocny, a bateria uległa znaczącej poprawie. Pytajcie tylko sprzedawcy o kondycję baterii. Jeśli będzie w okolicach osiemdziesięciu pięciu procent, to wciąż możecie liczyć na cały dzień pracy na jednym ładowaniu bez przesadnego obawiania się, czy to wystarczy. Jednak pamiętajcie, że ten telefon skończy w tym roku cztery lata, więc może być problem z tak dobrą kondycją baterii. Ale trzymam kciuki.
Jeśli zaś chcecie mieć nowego iPhone'a, to szczególnie polecam zerknąć na podstawowy model dwunastki, który wciąż spokojnie kupicie na stronie Apple i w sklepach i regularnie jest też przeceniany. Nowy kosztuje trzy tysiące trzysta, ale na przecenie złapiecie go za jakieś dwa tysiące osiemset. W tej cenie dostajecie już ekran O L E D obecny w podstawowym modelu, czyli coś, czego nie było w podstawowym iPhone jedenaście. Ponadto macie tutaj jeszcze lepszy chipset niż w jedenaście Pro, rok aktualizacji więcej, czy też obsługę pięć G. Delikatnych aktualizacji doczekał się też aparat, choć miejcie na uwadze, że podstawowa wersja nie otrzymała obiektywu tele. No i jest to też telefon z odświeżoną bryłą z płaskimi bokami. Czy warto dopłacać do dwunastki Pro? No, moim zdaniem nie, a dlatego, że lepiej wtedy kupić inny model. Jeśli natomiast upatrzycie sobie iPhone'a dwanaście mini w całkiem niezłej cenie, to też będzie to spoko telefon, ponieważ iPhone dwanaście mini tak naprawdę, tak naprawdę ma tylko dwie różnice względem podstawowego modelu. Jest to mniejszy ekran i troszeczkę mniejsza bateria. Przez to telefon będzie oczywiście troszeczkę krócej działał na jednym ładowaniu, natomiast ta różnica nie jest aż tak wielka. Osobiście polecam podstawową dwunastkę, bo ona i tak już nie jest tak duża. Natomiast jeśli naprawdę chcecie mieć po prostu mały telefon, to z dwunastką mini również możecie lecieć. I tym modelem jest właśnie ten. Ceny iPhone'ów trzynaście Pro i Max poszły w górę, przez co są mniej opłacalnymi telefonami niż jeszcze rok temu. Dlatego jest to propozycja dla tych, którzy są gotowi zapłacić za używanego iPhone'a trzynaście Pro około cztery tysiące złotych lub nawet i cztery i pół tysiąca za Pro Max. Można odjąć lub dodać dwie stówki, zależnie od aukcji. Jest to jednak sensowna opcja, bo zakup iPhone'a trzynaście Pro lub Max to gwarancja dobrego stanu telefonu również pod względem kondycji baterii. Przez ten ponad rok od premiery raczej nikomu nie udało się uczynić ją bezużyteczną. Będzie to też lepszy zakup od iPhone'a dwanaście Pro. Przede wszystkim dlatego, że ekran O L E D dostał tutaj adaptacyjne odświeżanie do max stu dwudziestu herców, czyli jeśli oglądacie zdjęcie, odświeża się przy dziesięciu hercach, a jeśli szybko scrollujecie, to wartość jest dynamiczna i osiąga max sto dwadzieścia. To sprawia, że lepiej zoptymalizowano też baterię i jest to telefon, który faktycznie spokojnie pociągnie i półtora dnia na jednym ładowaniu. Ponadto A piętnaście Bionic to chipset na tyle wydajny, że w kolejnej generacji Apple nie udało się go już znacząco ulepszyć. Ten telefon po prostu śmiga i odpala nawet najbardziej wymagające gry. Z kolei sekcja wideo dostała tak zwany tryb kinowy, który pozwala na dynamiczne przełączanie punktu ostrości już podczas nagrywania. W ruchu faktycznie działa to naprawdę dobrze. Seria czternaście czternaście Pro jest jedyną w pełni dostępną w sklepach, tyle że zupełnie nie opłaca się jej kupować. Ceny nowej generacji są absurdalne. Jeśli chcecie kupić sobie podstawowego iPhone'a czternaście, co odradzam, to po prostu kupcie iPhone'a trzynaście, bo Apple dosłownie skopiowało tutaj wszystko od ekranu przez aparat, chipset i wydajność i taki telefon sprzedało drugi raz w innym opakowaniu. Po prostu absurd. iPhone czternaście Pro natomiast dostał przede wszystkim dynamiczną wyspę jako nowy rodzaj wcięcia w ekranie i jaśniejszy wyświetlacz. Tyle, że tej jasności i tak nie wykorzystacie w pełni, dopóki nie oglądacie regularnie filmów z obsługą techniki H D R. Poza tym aparat jest tak samo dobry jak w trzynaście Pro, wydajność tak samo dobra jak w trzynaście Pro, tyle, że za wszystko zapłacicie drożej. No i co? To chyba by było na tyle. Mam nadzieję, że ten materiał rozwieje Wasze wątpliwości. Trzeba też pamiętać, że w-, że we wrześniu spodziewamy się premiery iPhone'ów piętnaście. No i też pewnie osobiście spodziewałbym się pewnie, pewnie znowu, y, rosnących cen. Oczywiście nie jest to gwarancja, ale wiecie, jak to z Apple bywa. Dlatego myślę, że jeśli chcecie kupić sobie iPhone'a, to nie zwlekałbym za mocno, ponieważ używki też znikają z rynku. E, myślę, że to jest dobry moment właśnie, żeby kupić sobie używanego iPhone'a, e, zwłaszcza z tej listy, którą podałem. E, no i co? Żegnam się, trzymajcie się i do następnego materiału.